Czy myśleliście kiedyś, zadawaliście sobie pytanie, ile powietrze przepływa przez nasz rekuperator w ciągu doby? Zakładając niewielki domek, który będziemy obsługiwali rekuperatorem o wydajności powiedzmy 250 metrów sześciennych na godzinę. W nocy, tak jak kładziemy się spać, mamy pewien wydatek powietrza, który nie jest zbyt wysoki, taki wystarczający dla ludzi w spoczynku. Jest to powiedzmy od godziny 22 do 6 rano wydajność 100 metrów sześciennych na godzinę. A o godzinie 6 rano wstajemy, budzimy się, jakaś jajecznica, kąpiel, zaczyna się ruch w domu, my też krzątamy się, potrzebujemy więcej powietrza. Wtedy rekuperator wchodzi automatycznie, jeżeli oczywiście ma taką możliwość, na wyższe obroty, czyli przez 2 godzinki, dopóki nie opuścimy domu, dajemy wydatek powietrza do tego domu 200 metrów sześciennych na godzinę. Godzina 8, wychodzimy z domu, nie ma nas, dom jest pusty, obniża się automatycznie wentylacja do minimalnego poziomu, dajmy na to 50 metrów sześciennych na godzinę. I tak do godziny 15, do naszego powrotu do domu. W tym momencie rekuperator wchodzi znowu na wyższe obroty, takie kiedy jesteśmy w domu i się krzątamy, 200 metrów sześciennych na godzinę. I tak do godziny 22. Kładziemy się spać, znowu rekuperator przechodzi w niższy poziom wentylacji, kiedy nie ma takiego zapotrzebowania i jest to powiedzmy od 22 do 6 rano znów 100 metrów sześciennych na godzinę. Policzyliście? Prawie 3000 metrów sześciennych powietrza w ciągu doby. Prawie 3000 metrów sześciennych, dzięki któremu komfortowo oddychamy, dzięki któremu pozbywamy się zapachów, nadmiaru wilgoci, pozbywamy się w domu tych takich niepożądanych efektów. Prawie 3000 metrów przefiltrowanego, czystego powietrza, które trafia do naszego domu i którym oddychamy po odfiltrowaniu, po pozbawieniu zapachów, po pozbawieniu nadmiaru wilgoci. A tak naprawdę to niewielki domek. Jeżeli rekuperator 250 metrów sześciennych na godzinę, to mówimy o domku, który ma 90-100 metrów kwadratowych. Sporo.